Kurwa, grę mi zminimalizowało. Ja pie... My game minimal minimized.
Minimalist game, minimalist game.
Jest, jest.
Case Drop E U. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do siedemdziesięciu procent taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop E U. Nie możesz tego przegapić.
Oranżada. Nie wiem. Dziękuję, Oranżada, za drugi miesiąc. Bardzo ważne przedłużenie. Kurwa! Nie mogę już, nie kończę z tym C S-em. Na FIFA się przerzucam. Nie, już mnie tak chuj strzela, jak to gram. Przepraszam, trzymaj się. Kurwa! Kurwa mać!
Fix it. I'm out of here.
Weź proszę ciebie. Też?
Poczekaj. Kurwa, nie pamiętam tu.
His wall, his wall.
Nie wpadł. Paweł! <laughs> Chuju, ty chuju!
Z czego cię spodziewałeś?
Co to gra?
I wyzywasz mnie. <laughs> Kurwa.
Pago, wbijasz?
O kurwa! To nie muzyka!
Ale w ogóle Mateusz, ja nie wiedziałem.
To butelka z wody się wylewa.
Ale kliknąłem E i nagle patrzę, tu one shoted.
Czekaj, czekaj, bo mi się butelki wo z woda, wo z woda mi się z butelki. Byłem kiedyś na melanżu z tym Niko.
And uh, regarding next stream, I have no idea when it Probably sometime
Hucował się do mnie.
Dobra,
Ale ja kurwa nie piję z frajerami.
Ale co ci...
Co jest?
No krzyczą.
Zabiła kogoś. Malmę zabił.
Chyba.
Ej, wy musimy iść do auta, pa... Jebnij się w czoło!
<laughs> Lepiej mi. Humor mi się poprawił.
Cim, cirim, cim.
Tak.
Po co jest to Wolf, dziękuję bardzo za czwarty miesiąc.
Idziemy na C S.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Na górze róże, na dole ulpago to kula, a Tomek to król.
No i Wolf ma perma.
Dziękuję za taki ładny tekst.
Wiry ja byś kurwa nie chciał dostać?
Jak
Co ty powiedziałeś, kurwa?
Ej, dusi cię kurwa.
Co ty kurwa powiedziałeś?
Dusi cię. A wyjebał mu dzban.
Ale...
<laughs>
Pago mówi, że, że jak y, będzie killerem, to zagra. No to chodź, Mateusz, będziesz killerem.
Ale wystawisz mi Pewora?
Tak.
To jest warunek.
I wystawię.
Masz mi tego! Tego ś... Kurwa ma chwyty! Za mam go zajebać!
Jebiemy ich, chodź szybko.
I ocalony będziesz, Tomku. Obiecuję ci to, nie zginiesz.
Ej, mieliśmy umowę, to nie ja, co ty robisz? Otworzyłem ci drzwi! No pojebało cię, mieliśmy umowę! Ty kurwo, jesteś nikim dla mnie! Chuj jebany jesteś!
Uderzyłeś mnie! Chcesz zgodę dalej? Mam cię zostawić?
Zgoda, zgoda.
Tak? Dobrze.
Zgoda.
Fiut!
Pomóż mi, pomóż mi go dorwać.
Tomek, bolsów nie masz, bolsów nie masz.
Dobrze.
Tak?
On mnie wyzywa! Nie mogę tak.
Bolsów nie ma?
Nie.
Biłeś go, jesteś zwycięzcą.
Nie żyje te Pewor? Pokaż mi ciało.
Nie żyje, zobacz, tu leży.
Pokaż mi, otwórz drzwi, to cię nie zabiję.
Zobacz.
Obiecuję, że cię nie zabiję.
A, ej, uderzyłeś mnie!
<laughs> Pewor!
Leży, patrz, bez ręki.
You die! Dobra, zaprowadź mnie do Wajzera jeszcze, bo mnie uderzył.
Bye, bye. Tu, tu. Wajzera też musimy zlikwidować. Poszedł do prawej.
Ale widzisz, jakiego krytyka dostał.
Tak, dostał, ale przez drzwi. Tu.
<laughs> Ale to piękne uczucie zabijać.
To zamknij te drzwi.
Jesteś kurwą, Wajzer.
Zamknąłem, nie wejdzie.
Wajzera jak bezpiecznik jest
Jesteś chuj Pągowski!
Trzymaj się, Wajzerek.
Pągowski sabotuje! Uważajcie na niego!
Mateuszu, jeszcze raz mi uderzysz, a cię zniszczę.
Przepraszam, przepraszam, chodź ze mną, chodź ze mną.
Nie, chodź tu, chodź tu.
Nie, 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 ja ci wystawiłem, tak?
Chodź tu.
Nie, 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 nie.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Wystawiłem ci, już ci otwieram.
Otwórz drzwi.
Spokojnie, już ci otwieram.
Dobrze.
Where Kenny is.
Yeah, he's here in the.
Yep.
Kenny? Oh, I thought he was.
Nie no, ten Lici to jest jakiś upośledzony, czy co on sobie mana
Backing up into. Oh! What? He is so lightning fast! What was that? He's not even scoped.
Dajmy jednego bez niego, no.
Hunter goes down. A shot possible.
Tego zaprosiłeś, tego?
Ej, a ten z kapturem.
Codziennie takie fragi robię.
Weź sobie siekierkę, paliwko, co chcesz.
Kurwą, zniszczę cię, uciekajcie! O ty kurwo.
Wchodzę po ciebie teraz, żeś przesadził, kurwa, kolego.
Pierdala, jesteś... Nikim dla mnie jesteś. No, jebaj się.